Witam w listopadowy poranek. W Tajlandii jest zimno, pada deszcz i jest pochmurnie. Zastanawiam się, gdzie ta pogoda się podziała. A my mamy dzisiaj ciężki orzech do zgryzienia, bo musimy podjąć ważną decyzję. Jak wiecie, za miesiąc mamy się wyprowadzać do nowego domu, na który wpłaciliśmy depozyt i wszystko jakby układało się po myśli. Natomiast jak to w życiu bywa, czasami dostajemy od życia różne drogi poboczne i trzeba decydować, co jest lepsze dla naszej rodziny. Dom, który wybraliśmy, do którego mamy się przeprowadzić, jest bardzo pięknym domem, w pięknej okolicy, niedaleko gdzie mieszkamy teraz, czyli w tej dzielnicy turystycznej. Z tym, że, że jest dosyć drogim domem, bo kosztuje wynajęcie około dwanaście tysięcy złotych na miesiąc, plus do tego opłaty. W związku z tym, że nasze finanse są w większości pochłaniane przez opłaty za szkołę dzieci e, oraz rehabilitację, wyjazdy do lekarzy, wynajęcie e, taksówek. Zastanawiamy się, czy damy tak radę żyć na dłuższą metę. Nawet rozmawialiśmy z dziećmi odnośnie powrotu do Polski i dzieci nie chcą wracać. Dzieci są tutaj szczęśliwe. Muszę powiedzieć, że ten wyjazd najwięcej dał naszemu najstarszemu synowi, który w Polsce był dosyć zamknięty w sobie. Raczej lubił siedzieć w swoim pokoju, a tutaj bardzo się otworzył, jest kontaktowy, chętnie chodzi do szkoły, ma nowych znajomych, więc dla niego tutaj pobyt jest bardzo ważny. Młodsze dzieci też nie chcą wracać. Więc jako rodzice chcemy, żeby nasze dzieci były szczęśliwe, więc decyzja jest o tym, żeby tu zostać. Ale jak tutaj zostać i radzić sobie z tymi wszystkimi sprawami finansowymi? W drodze na wesele pojechaliśmy w rejony wyspy, w których nigdy nie byliśmy i wtedy właśnie ukazał się nam dom na wynajęcie różowo-fioletowy. Piękny dom, no ale w takiej dzielnicy z dala od wszystkiego, z dala od sklepów, od morza, bez basenu, ale dużo tańszy. I zaczęliśmy się wtedy zastanawiać, czy nasza decyzja o tym, żeby wynająć drogi dom, jest uzasadniona, czy po prostu troszeczkę zejść jakby do niższego standardu. Ten dom, który oglądaliśmy, był bardzo fajny, ale właśnie te z dala od szkoły, od sklepów i tak dalej, troszeczkę nam to zgrzytało, bo przecież nie przeprowadziliśmy się tutaj, żeby mieszkać na końcu świata. Biliśmy się z myślami, czy, czy może podjąć decyzję o zmianie domu, czy nie, ale stwierdziliśmy, że jednak tamten dom nie bardzo nam pasował. Ale życie czasami podsuwa różne rozwiązania, trzeba mieć tylko oczy otwarte i pojawił się kolejny dom. Dom właściwie jak dla nas. Sześć sypialni, piękny ogród, w którym dzieci mogły się bawić, bez basenu, co z jednej strony jest troszeczkę mm, gorszym rozwiązaniem, no ale z drugiej strony jest dużo bezpieczniej dla naszych dzieci, które coraz bardziej wszędzie chcą chodzić i, i zaglądać. Więc ze względu na to myślę, że to by było a, a właściwie dobre rozwiązanie. W pobliżu szkoła, a tuż za rogiem, dosłownie pięć minut spacerkiem przedszkole i żłobek dla dzieci. Więc e, tak, dom jest dużo tańszy, ale właściwie nic w nim nie ma, trzeba byłoby dokupić wiele rzeczy. No i oczywiście bardzo, bardzo potrzebny by był nam samochód. No i teraz co tu wybrać?